Siemanko wszystkim. Jesteście na kanale Polak za granicą Benefit w U K. Ja dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać dość krótko i szybko na temat nowego pomysłu rządu w Wielkiej Brytanii, czyli Digital I D, cyfrowy dowód osobisty. Co to jest i czy jest nam to potrzebne? Nie wiem, ocencie sami. Może wypowiem się krótko na koniec tego filmu. Czyli tak, dwudziestego szóstego września premier Keir Starmer zaproponował, właściwie nie zaproponował, ale oświadczył, że wprowadza Digital I D i że do końca tej kadencji zostanie to wprowadzone. I jak powiedział, nie będziesz mógł pracować bez cyfrowego dokumentu tożsamości. Co to dokładnie znaczy? Kogo to dotyczy? Jakie są plusy? Jakie są minusy i realne terminy? No to ogólnie odnoszę się tutaj do tematów źródłowych, rządowych, także zapraszam. Digital I D będzie obowiązkowe do potwierdzenia prawa do pracy. Jest to dość ciekawe. Podobne rozwiązania już istnieją i bez nich nie można pracować, ale to później. Nie, na, na ten moment mówią, że nie będzie obowiązku noszenia tego dokumentu ze sobą, ani okazywania go na żądanie w codziennych sytuacjach. Ma to ułatwiać dostęp do usług publicznych. No i to jest oficjalne ogłoszenie na gov kropka U K. Link numer jeden. Jak powiedział premier wprost, nie będziemy mogli podjąć pracy w Wielkiej Brytanii bez posiadania tego elektronicznego dokumentu. W takich mediach jak Reuters, Sky, jest to określane jako taka cyfrowa legitymacja w telefonie. Z biometrią, z szyfrowaniem, dotyczy to strefy zatrudnienia. No i tak, tak jak powiedziałem, ma to by zostać zrealizowane do końca kadencji, czyli okolice dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Jak to ma działać technicznie? Według gov kropka U K jest to tak zwany One Log. Rządowa, taka rządowa portmonetka na telefonie. Pozwoli to trzymać dokumenty w wersji elektronicznej, na przykład prawo jazdy również tak samo. W komunikacie rządu wymieniono, że Digital I D ma zawierać imię, nazwisko, datę urodzenia oraz informacje o narodowości, statusie pobytowym i zdjęcie w wersji biometrycznej. Rząd rozważa też rozwiązanie dla osób, które nie posiadają smartfona, które nie obsługują takich rzeczy. No mówimy tutaj o osobach starszych czy schorowanych. Mają być konsultacje rządowe. Co zmieni się właściwie dla użytkownika? System obecny weryfikowania pracy i prawa do pracy ma być zniesiony i będzie to robione przez właśnie te dokumenty. One będą podstawą do tego, aby potwierdzić swoje prawo do pracy tutaj w tym kraju. Pojawia się coś takiego jak usługi publiczne, czyli na przykład prostsze wnioski o prawo jazdy, opiekę nad dziećmi, świadczenia, łatwiejszy dostęp do historii podatkowej. Więc już tutaj wymieniając to, myślę, że warto się nad tym zastanowić, jak daleko będzie to sięgało. Jest też wspomniane o wynajmie, ułatwi to potwierdzanie tożsamości dla najemców, naszej historii na pewno i naszej wypłacalności prawdopodobnie, ale to już dodaję od siebie, ponieważ no będzie to miało, jeżeli to będzie miało powiązanie z H M R C, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o termin i wywiązanie się z tego, powiedzieli, że będzie to oficjalnie na ten moment do około dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego dziewiątego roku, do końca kadencji tego parlamentu. No i teraz za i przeciw, no to myślę, że przeciw jest, przeciw jest temu bardzo duży. Jest to jedyna z wielu rzeczy, które się temu rządowi w tym momencie udają, czyli zjednoczyć Brytyjczyków, zjednoczyć ludzi przeciwko pewnym rzeczom, ale pamiętajcie o tym, że jakby nie było, jest to kraj, który posi-, który posiada króla. Wiemy też, jak takie rzeczy wyglądają. I tutaj dopowiedzcie sobie resztę sami. Ludzie są przeciwni przed, przeciwko temu, ponieważ, e, boją się, że będą tam wrażliwe dane, że niektórzy będą wykluczeni cyfrowo. Organizacje związane z wolnościami obywatelskimi znowu mówią, że będzie to kaganiec, że będzie to szpieg, który będzie nas szpiegował przez cały dzień non-stop, w codziennym życiu, na, będą wiedzieli o nas zbyt dużo, będzie, no generalnie będzie pełna inwigilacja. Co to znaczy dla obywateli? Co to znaczy dla imigrantów? Dla osób, które mają prawo pobytu, właściwie nic. Właściwie nic tu się nie zmieni. No do tej pory mamy system e, ubezpieczenia społecznego National Insurance Number, który musimy okazywać. Mamy settled status czy status wizy, który możemy potwierdzać przez internet, podając, e, podając kody do sprawdzenia i z tego systemu internetowego korzystają pracodawcy, z tego systemu korzystają, z tego systemu również korzystają landlordzi i wiele innych instytucji, sprawdzając nasze dane i potwierdzając je. Także powiem tak od siebie, że jest tu powiedziane, że ma to ukrócić nielegalną pracę, ale załóżmy sobie jedno, że osoba, która pracuje nielegalnie, nie posługuje się dokumentami. Dokumentów nie potrzebuje, bo ta praca nie jest nigdzie rejestrowana. No więc e, nic tutaj to nie zmieni tak naprawdę. Myślę, że na ten moment nie ma co panikować tym, nie ma się co przejmować. Moim zdaniem e, inwigilacja w Wielkiej Brytanii jest już dosyć duża. E, ograniczenie wolności słowa jest bardzo duże. Czy to na platformach, na których na przykład teraz publikuję, czy to na e, innych platformach, czy to w gazetach, w telewizji. Trzeba powiedzieć, że ograniczenie tej wolności słowa jest ogromne w Wielkiej Brytanii e, i materiały są ograniczane, e, nie dopuszcza się ich do publikacji. Zmieniło się to bardzo, bardzo mocno w ostatnich latach i myślę, że Nie ma się tutaj co dziwić, że wprowadzają kolejne rzeczy. Chociażby znane i głośne busy, które stoją i skanują twarz, skanują ludzi. Rozpoznawanie twarzy w czasie rzeczywistym z A I. Systemy rozpoznawania twarzy i A I, które były pomontowane w, na ulicach po prostu, które były, które były wykorzystywane i gdzieś tam Anglia musiała się z tego wycofać ze względu na prawa człowieka. Można sobie to wygooglować, jeżeli chcecie. I, i generalnie no to, że na przykład większe prawa od, od Brytyjczyków mają inni ludzie, no wygląda to jak wygląda. No Anglia już nie jest, nie jest już tym krajem, który był. I myślę tyle. No, w następnym filmie omówię temat małżeństw, który się też pojawił. Jak się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, powiedzcie, co o tym myślicie. Dzięki wielkie, na razie, cześć.